Jak mawiał Włodzimierz Ilicz, popularny Lenin, wolność jest uświadomioną koniecznością. Inaczej mówiąc, wolność polega na świadomym zaakceptowaniu niewoli. Świetnie to rozumie warszawski oddział Ligi Polskich Rodzin i postanowił nie puszczać sumień obywateli stolicy samopas, bo łobuzy pobłądzą, lecz uświadomić im pewne konieczności, żeby poczuli się wolniejsi, jak żółwie na przykład. Stołeczny L P R chce ograniczyć handel w dni świąteczne, na przykład w Zielone Świątki, w Niebowstąpienie pierwszego maja, a od godziny szesnastej zakaz sprzedaży większości produktów miałby też obowiązywać w Sylwestra. Radni Ligi stworzyli jednak listę towarów, których kupno będzie możliwe. Paliwa, gazety, papierosy, bilety, lekarstwa, artykuły higieniczne, opatrunkowe, kwiaty, wiązanki, rośliny, ozdobne lampy, nagrobne słodycze, napoje, orzeźwiające dewocjonalia. Na liście nie ma chleba czy wędlin, bo nie samym chlebem z wędliną człowiek żyje. Potrzebny mu jest przede wszystkim no, papieros, który, jeśli się nim głęboko zaciągnąć, łagodzi głód. Niezły jest też wosk z lampy nagrobnej, który jednakowoż należy spożywać z należytą powagą. Z tym, że jest problem, no bo tak nie ma sklepów, które by sprzedawały wyłącznie produkty z listy L P R u. No bo w sklepach, gdzie są papierosy, nierzadko jest też, o zgrozo, chleb. I jakiś nieprawomyślny obywatel, kupując papierosy w święta, może połakomić się na chleb, który sprzeda mu zgniła moralnie ekspedientka. Dlatego jedynym rozwiązaniem jest całkowity zakaz handlu w święta. Całkowity. A jedyne, co można by było kupić, to plastikowy pojemnik na wodę święconą w kształcie Lenina z odkręcaną główką. Artykuł ten symbolizowałby podejście L P R do rzeczywistości. Chrześcijańskie w formie, leninowskie w treści.